Dziewczynka, którą widać na zdjęciu, przyszła na świat w polsko-romskiej rodzinie. Dziś w Polsce każdy wie, kim jest. Fotografia została wykonana przed 40 laty, teraz wygląda już zupełnie inaczej. Wiecie, kogo przedstawia zdjęcie? Dziewczynka ma nad wyraz charakterystyczną urodę. Wystarczy spojrzeć na jej uśmiech, by dostrzec w niej gwiazdę, która od dawna gości na polskiej scenie. Już wiecie, kim jest dziewczynka ze zdjęcia? Przypomnijmy, fotografia została wykonana prawie 40 lat temu, gdy jeszcze nikt nie wiedział, że dziś każdy w Polsce będzie znał jej nazwisko. Dziewczynka ze zdjęcia. Poznajecie? Wyjątkowo stare zdjęcie polskiej gwiazdy zostało ostatnio wykorzystane w spocie reklamującym program, w którym występuje. Widzowie, oglądając to zdjęcie, od razu wiedzieli, kto się na nim znajduje. Przyglądając się charakterystycznemu uśmiechowi, od razu można domyśleć się, kim jest dziewczynka ze zdjęcia. W spocie reklamującym The Voice of Poland Kids, który pojawił się przed laty, Barbara Kurdej Szatan opowiada historię czterech gwiazdek, prezentując ich zdjęcia z młodości. Mowa w nim o Tomsonie i Baronie z zespołu Afromental, Dawidzie Kwiatkowskim oraz o dziewczynce, którą widać na zdjęciu. Tak, to nikt inny, jak sama Edyta Górniak. Dziewczynka, która czaruje uśmiechem na zdjęciu, to Edyta Górniak. Fani Edyty Górniak mieli nie lada gratkę, gdy zobaczyli w spocie na TVP2 ich ulubioną artystkę. Niepublikowane dotąd zdjęcie wywołało niemałe poruszenie wśród jej wielbicieli. Wiedząc już, kto znajduje się na zdjęciu, łatwo powiedzieć, że polska gwiazda od dzieciństwa zachwycała swoją urodą. 2. Minister zdrowia nagle zmienia zasady kwarantanny. Szumowski złapałby się za głowę. 3.
Dziewczynka już od najmłodszych lat miała zadatki na prawdziwą gwiazdę. Jako młoda dziewczyna, ucząca się w technikum, Edyta Górniak wiedziała, że chce zająć się muzyką. Występy w musicalu Metro były dla niej ważniejsze niż nauka i otworzyły jej drzwi do kariery. Źródło: Radio Z.